Cześć widzowie, z tej strony oczywiście G R Marchocice. Yy, chciałem wam powiedzieć mianowicie, co, jakie plany będą. Yy, jeśli uda mi się dokupić ziemi, dobrać ziemi, będę chciał yy, na młodego rolnika wystartować. Yy, wtedy pomyślimy na jakimś większym traktorem. Na razie sześćdziesiątka musi zupełnie starczyć. Myślałem tak jak mówiłem wam, czterdzieści jedenaście, jak się później okazało, rozmawiałem z wieloma mechanikami, yy, którzy trzydzieści czterdzieści lat w mechanice robią, czterdzieści jedenaście mi właśnie odradzili, bo tam są cienk-, cie-, cienkie wały i one lubią pękać, dlatego czterdzieści jedenaście, czterdzieści jedenaście czy powiedzmy Zetor trzy jedenaście, to też, tam też jest cienki wał i on się tutaj na te ciężkie ziemie nie nadaje, jak rozmawiałem z wujkiem, który jest mechanikiem ze szkoły i naprawdę długie lata robił ro-, ciągniki i mój Wojtek już jakby bierz to pięćdziesiątkę piątkę albo sześćdziesiątkę, nie? Także zobaczycie, tak? Baczcie, obserwujcie kanał, zobaczycie, co tu się będzie w tym roku odwalać. Niedługo się zapisuję na kurs y, y, dla gospodarzy, później idę na kurs z opryskiwaczy, z opryski, z oprysków. Także każdy zobaczy, co będę robił w kierunku. Y, I będziemy powoli dobierać tej ziemi, jak to będzie konieczność, tak? Fajnie by było już kupić dziesięć dwanaście hektarów w jednym kawałku, tak? Tutaj widziałem dwanaście hek-, hektarów, czy tam mają dwadzieścia hektarów w największym kawałku. Są tutaj gospodarze, którzy mają takie kawałki. Bo rozmawiałem z, z Mateuszem, rozmawiałem, y, z wieloma rolnikami z większymi tutaj z okolic. Y, z Wałkonów rozmawiałem, czy ten, i naprawdę dużo jest tutaj rolników takich, co mają bardzo dużo, po osiemdziesiąt, sto hektarów, dwieście. Także już dwieście to jeszcze nikogo tutaj nie spotkałem, nie? Ale sto pięćdziesiąt hektarów to jest norma. Ci więksi to pewnie mają po sto. Mateusz ma pewnie z dziewięćdziesiąt, obstawiam, albo siedemdziesiąt, no. Także, także dają radę, więc będę pewnie startował na tego młodego rolnika, żeby nie było. Chcę w tym robić, mam taką zajawkę i nic na to nie poradzimy.
Wiem, że to jest ciężka praca, wiąże się wiele wyrzeczeń z tym. Ale jeśli moja Oliwia będzie chciała, tak jak cały czas mówi, pomagać mi w tym, yy, moja dziewczyna, to na pewno będzie, będzie ogromne gospodarstwo, bo ona, yy, ona tak jak byłem ja mały, to ona tak samo jeździła do swojego dziadka, który jej został. Dziadka, no i no i zawsze pomagała w tym gospodarstwie. Do dnia dzisiejszego pomaga. Dziadek ma bardzo dużego dojczwara, większego niż nie jeden tutaj z gospodarzy. I co mogę więcej widzowi powiedzieć? Także obserwujcie kanał. Może niebawem się coś z Oliwką pojawi. Oliwka wam opowie yy, coś o gospodarstwie swojego dziadka. Z tego co wiem, na chwilę obecną Oliwki dziadek prowadzi bardzo dużą hodowlę krów, bo sto pięć sztuk ma na chwilę obecną. Chcę, z tego co wiem, to bardzo chcę zwiększać, zwiększać i zwiększać tą hodowlę, bo Oliwka go pytała. Ma sto pięćdziesiąt hektarów w tamtym województwie, gdzie Oliwia mieszka. Jej dziadek jest po prostu największym rolnikiem. Ma dwa duże, chyba cztery ciągniki ma, więc wszystko się przywiezie do Marchocic, bo to, tamten dziadek od Oliwki powiedział, żebyśmy sprzedali jego i wykupili jak najwięcej pola tutaj, w województwie świętokrzyskim, bo mówi, wam się uda kupić drugie, trzecie klasy ziemi. Co z tego, że on ma wszystko, pierwsze klasy ziemi. Jedną działkę ma taką gorszą, mówi, ale tak mu zboże rodzi, że na razie, na chwilę obecną mówi, że nie ma żadnych nabytków, nie będzie, bo on wszystko odkłada i no, odkłada chłop pieniądze, też wiadomo, pewnie ma kredyt, to musi spłacać, bo wiadomo, obora, traktor. No i co? Zobaczycie plany, jakie będą w tym roku, bo ich jest naprawdę dużo. Na pewno niedługo sześćdziesiątka albo trzysta pięćdziesiąt pięć się pojawi. Wiecie, y, moje marzenie to jest albo sześćdziesiątka, albo trzysta pięćdziesiąt pięć. A trzysta pięćdziesiąt pięć to jest tak, jak mi się marzy, tak? Wymalowany napis niebieski na masce, czy czarny, wymalowany od szablonu. Yy, chlapacze oryginalne ursusowskie, yy, takie jak dostałem, na śrubkach takich większych. Przód, tył, chlapacze w pięćdziesiąt pięć, kabina Frumski, Frumski albo Knurów. Zobaczymy, taka pięćset pięćdziesiąt pięć mi się marzy, a jak sześćdziesiątka to puszka albo co, jakaś inna kabina wygodniejsza od puszki, bo wiadomo, nie? Albo od orzeszka, zależy w jakich częściach Polski jak się na to mówi. Zobaczycie, tak?
Zobaczycie, nie? Na razie muszę kawałek lasu wyciąć, żeby wjechać z uprawą tam, wyrywać to wszystko. Mam zamiar dokupić pola, jak się tylko wlezie, ale to trzeba każdą złotówkę teraz odkładać na pole. Ja bym na Robockim kupił gdzie się tylko da, Milej, Wałkonowy, gdzie się tylko da, bym dokupywał pola, Secemin, yy, tam dalej, Oblasy, nawet piachy, tak? Żebym miał tej działek więcej, żebym dostać tylko tego młodego rolnika. I wtedy na młodego rolnika też dobiorę maszyny, dobiorę traktor, no i za resztę dobieram, bo tam jest y, reszta za stałe, tak? Czyli nie nawozy, tylko pole, tak? Bo na samym oborniku bym wyciągnął y, jakoś plony, bo tak jak w tym roku nawozy są po sześć ton, y, po sześć tysięcy i dużo większych gospodarzy się zrezygnowało z, z kupowania nawozów, bo po prostu są straszne ceny. No i co mogę więcej powiedzieć? Byli na proteście Agrounii, By, było dużo osób z naszych okolic. No i co się okazało później? Po dwóch tygodniach jeszcze wyższe są ceny nawozów, więc nie wiem co, ale jest jeszcze gorzej niż było, więc jeszcze droższe są te nawozy. Także co tu poradzić, tak? Yy, zapytacie się, a jak będziesz brał na młodego rolnika, to jakie firmy bierzecie pod uwagę? Na pewno to jest Case albo Steyr. Dlaczego? Dlaczego? Bo u nas są ciężkie ziemie do uprawy i Case i Steyr, rozmawiam z wieloma mechanikami, które takie ciągniki robią i mi powiedzieli: Wojtek, słuchaj, Steyr albo Case. I na grupach pisałem, także yy, no, Steyr albo Case będzie, bo u nas są ciężkie ziemie, naprawdę ciężkie. No, yy, więc no, ja chcę się tutaj, to będą takie dwie marki ciągników, ale będą jeszcze zapewne, jak będzie agregat jakiś, to będzie pewnie z Lemkena albo z, Amazo- z Amazonki, bo to są twarde, konstrukcyjne, albo z Unii. Proste maszyny, żebym ja wszystko sobie pospawał, porobił wszystko przy nich sam. Yy, także no, na pewno, yy, na pewno jak chodzi o jakiegoś głębosza, to żeby miał śruby, sprężyny i śruby zrywalne, bo jeśli pójdzie zabezpieczenie, wymienię i robię dalej na polu nawet, tak? Także, także to tak wygląda, no.
Ale ja już myślę kupić najmniej cztery pięć metrów agregaty, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na młodego rolnika najwyżej sam się zrobię większe, do, dospawa się i będzie elegancko. Wóz dziadka będzie zrobiony, yy, będzie zrobiony jako przyczepka taka. Taka normalnie z burtami metalowymi w dodatku, ale to jeszcze trochę. No i co? Mogę wam powiedzieć więcej. Baczcie, obserwujcie kanał. Kończę szkołę, chcę zrobić ten kurs rolnika i zrobić kurs na, na opryski, żeby być po prostu najlepszy. No i co? Będę powoli męczył te wszystkie, żeby tam to wszystko, co moje jest, połorać to. I później zobaczymy, co będzie dalej, tak? Mam właśnie jeszcze od dziadka to na Seceminie sześćdziesiąt cztery ary. Tam jest też rędzina, więc bardzo dobrze, że tam jest rędzinka. Yy. Także widzicie, no. Mm. Tak jak mówiłem, no. Nie wiem. Chcę przyszłość wiązać z rolnictwem. Ktoś mówi, chłopie, teraz wszystko jest takie drogie, o czym ty mówisz i w ogóle. Ja wiem, co mówię, tak. Pierwsze lata tylko obornik i nic więcej, bo wiem, jakie są czasy, bo mam wielu kolegów rolników z różnych części z Polski, z Łódzkiego, z Małopolskiego, z Świętokrzyskiego, yy, zachodniopomorskie, kujawsko-pomorskie, Mazowsze, yy, warmińsko-mazurskie, także uwierzcie mi, że naprawdę wiem. Podlaskie jeszcze, także z Podlasia mam też kilku rolników. Ten na Podlasiu też są ciężkie ziemie. Tam, gdzie jest od mojej dziewczyny dziadek tam mieszka, to góruje pierwsza, druga klasa, więc no naprawdę dziadek Oliwki, że chce nam oddać to gospodarstwo i żebyśmy sprzedali i gospodarzyli tutaj na Marchocicach, to powiedział, że tak chłopaka, który robi od rana do nocy by w polu robił, to mówi jeszcze do, do jestem idealnym kandydatem do oliwki, więc zobaczymy, jak się to z oliwką potoczy. No bo czasy są ciężkie, nie ukrywajmy. Ale dziadek wtedy zostawia wszystkie maszyny, chyba cztery ciągniki te co ma i wszystko do nas tutaj przyjedzie, a później na młodego rolnika weźmiemy. Wow, co to będzie, nie? Już naprawdę wielki traktor weźmiemy.
Nie wiem, najmniej sto pięćdziesiąt koni bym chciał wziąć, nie? Bo jak ja mam wziąć sto dwadzieścia, jak tutaj rozmawiałem z rolnikami, sto dwadzieścia już praktycznie im nie wystarcza, bo się po prostu wykańcza. Więc trzeba wziąć sto pięćdziesiąt, żeby zaraz nie zmieniać następnego traktora i żeby nie było lipy, no. E, drzewa trochę przywiozłem. E, trochę przyniosłem na opał, jest tutaj trochę. Także, no co mogę więcej widzowie powiedzieć? No, śledźcie kanał, obserwujcie, co nie? Także co? Będzie na pewno w tym roku jakaś sześćdziesiątka albo pięćdziesiątka piątka, czterdziestka miała być, ale tak jak po wielu konsultacjach z rolnikami i także z mechanikami, yy, doszliśmy do tego, że sześćdziesiątka by mi mogła na tych ciężkich ziemiach nie wytrzymać, ponieważ mają w czterdzieści jedenaście były cienkie wały i po prostu one wol-, lubiały pękać. Wujek mówi, że to była ich przypadłość, więc pewnie tak było. Więc sześćdziesiątka albo trzysta pięćdziesiątka piątka będzie. Nie. Teraz jest bogato, bo na młodego rolnika macie dwieście tysięcy, więc pos-, y, postaram się wszystkie warunki pospełniać i później się starać o młodego rolnika. Wziąć jakieś większe agregaty, to wszystko. No, wiadomo, też myślimy dużo z oliwką, żeby dokupić ziemi, tak? Bo jak o oliwki gospodarstwo sprzedamy, jest ki-, kilka bań, no, bardzo duże gospodarstwo oliwki, jak posprzedajemy, to kupimy tutaj, nie wiem, z pięćdziesiąt siedemdziesiąt hektarów dopiero. A my chcemy już mieć naprawdę, zobaczymy, później jeszcze na młodego rolnika postaram się wziąć i zobaczymy, co będzie, tak? Zapytacie, a czemu nie zostajecie u Oliwki? Ja wolę z-, dostać tutaj, zostać tutaj u mojego dziadka na gospodarstwie. Oliwka też to rozumie, bo y, ja znam tutaj każdego rolnika. Jeśli będzie trzeba pomóc, to mi pomogą ci więksi, więc nie ma problemu, tak? Więc no. Ja tutaj znam każdego, wiem jakie są ziemie y, ciężkie i, i Oli, Oliwka powiedziała, że też, też mam rację i, i właśnie ona mnie w tym wszystkim wspiera i podziwia, że ja tego taki uparty jestem w ogóle, że wszystko chcę dopinać na ostatni guzik, ale y, zawsze podkreślę, że mnie bardzo jej na mnie zależy i mnie bardzo kocha, więc zobaczycie, co będzie.
Tak jak mówię, pewnie następny odcinek, który będzie, to będzie z farminga, ale też będzie też niebawem odcinek z Oliwią, więc bo Oliwia wam więcej powie coś na temat gospodarstwa dziadka swojego, bo ja tam wszystko nie wiem, nie? Ma na pewno tego dużego Deutz-Fahra, chyba siedem coś tam. To jest jeden z nowszych Deutz-Fahrów. I Bogu dzięki, że to nie jest ten czarny, tylko ten zielony. Bo za to, wiem, wiem. Oliwka się pytała dziadka, czemu nie wziął właśnie tego czarnego. To znowu byłyby jakieś większe zobowiązania kredytowe. Dlatego padła decyzja, że bierze zielonego. I naprawdę traktor widać, że ma jeszcze nawet nie wytarty bieżnik. Niezużyty, więc ten traktor ma jakieś dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt procent bieżnika z przodu i z tyłu, więc to jest po prostu mało używany ciągnik w tamtym gospodarstwie, bo więcej robią ciągniki, które ma tam z turem do tej, do krów i w ogóle, nie? Są cztery ciągniki w tamtym gospodarstwie. Oliwka się musi zapytać, ile metrów mają te jego maszyny do tego pługa, pługi, ile skib mają, agregaty. Bo jeśli ten, to wszystko się przywiezie tutaj, tak? Także no. Także to by było na tyle, widzowie. Także łapkujcie kanał, subskrybujcie. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam.